Na pewno dla nas nie dobry moment, bo przegraliśmy spotkanie. Oczywiście tak się też mecz ułożył, że no, popełniliśmy tych błędów sporo dzisiaj. Natomiast no, chcieliśmy gonić wynik, chcieliśmy odrobić yy, straty, które ponieśliśmy. Myślę, że ta bramka kontaktowa dużo dała zespołowi, ale przydarzył się kolejny błąd, który, <clears throat> który yy, wydaje mi się, że przy tym wyniku nie powinien no, w tak prosty sposób się zdarzyć i, i tutaj zespół troszeczkę stracił wiarę w to, że, że może odrobić. Stworzyliśmy dwie sytuacje chyba przy wyniku dwa jeden i szkoda, że, że tutaj się no, nic nie udało strzelić czy wyrównać, bo może ten mecz by się inaczej potoczył.
Telewizja Sport. Panie trenerze, o tę zmianę Aleksa Bruno chciałem zapytać, bo to jest zawsze taki moment zaskakujący, kiedy się zmienia zawodnika jeszcze w pierwszej połowie. To wynikało z pana jakby wizji taktycznej nowej na ten mecz po, po tej stracie bramki, czy, czy z czego to?
To wynikało z tego, że chcieliśmy zmienić szczególnie na tej stronie grę, inaczej sobie to ustawić. Oczywiście Aleks jest młodym zawodnikiem i wiemy, że rozegrał do tej pory bardzo dobre spotkania, natomiast no, dzisiaj ma słabszy dzień w mojej ocenie, w naszej ocenie, dlatego żeśmy y, też szukali innego rozwiązania i, i takie zrobiliśmy.
Pan nie żałuje trochę, że jednak Widzew tak dość zaskakująco, no może w porównaniu do ostatniego meczu z Górnikiem to podobnie, ale też wyszedł tak bardzo wysoko, e, bardzo ofensywnie i to się gdzieś jednak odbiło chyba.
No taka jest piłka, jakbyśmy się chowali, to pewnie by tych bramek może nie było, ale dzisiaj chcieliśmy grać w ten sposób i oczywiście popełniliśmy błędy, Polonia skontrowała nas tutaj i dlatego później dla nas to była sytuacja <clears throat> niekomfortowa, ale dlaczego nie mamy grać odważnie?
Co, co, co mogę powiedzieć? No, na pewno jestem szczęśliwy i tak jak powiedziałem do Canal Plus, że I love this game. Taką grę się kocha, to się lubi i, i to dzisiaj wyszło, ale muszę pochwalić Widzew, że naprawdę był najtrudniejszym rywalem, jaki do tej pory, z jakim graliśmy. <clears throat> I myślę, że nawet, nawet mocniejszy niż, niż Legia. I, i, i dzisiaj no, zawodnicy stanęli na wysokości zadania. Były trudne momenty, było trochę, było dużo gry taktycznej, było dużo fizyczności, były sytuacje, także myślę, że no, ściągamy ludzi, robimy co możemy, żeby ściągnąć ludzi na stadion, no i sprawić im przyjemność. Myślę, że nikt tutaj nie stracił wieczoru. Mecz był otwarty, ładny, szybki dla oka. Fajnie, że, że to, co tam gdzieś kiedyś mówiłem, czy zakładamy sobie gdzieś, że to się sprawdza i nie były to puste słowa. A Widzew też miał momenty, bo, bo, bo taktycznie no, Momentami gdzieś tam ta przewaga ich w środku pola, grali trójką w środku, my, my gramy, graliśmy cztery cztery dwa, także że gdzieś ta momentami ta przewaga była, ale, ale cieszę się z tego, że, że to wszystko widać i, i, i widzę, wiemy w sztabie, co funkcjonuje źle, co, co dobrze, co wychodzi i pokłosiem tego też były zmiany, które uważam, no fajnie, jeśli się trafi ze zmianami i, i, i zawodnicy, którzy wchodzą, wnoszą do zespołu dużo i, i, i nawet rozstrzygają go, także mecz kompletny dzisiaj, myślę, być może ja trochę na gorąco, subiektywna ocena, ale wydaje mi się, że nie ma prawa nikt narzekać po dzisiejszym meczu.